Witam, witam. Pierwszy raz w tym roku. Nie, da, nie było mnie dawno, bo były święta i święta wolne było i raczej tak nie, nie miałem ochoty, ani, ani nie miałem co i gdzie nagrywać, także nic nie było nagrywane ani pokazywane, bo no, siedzieliśmy sobie w domku z rodzinką i odpoczywaliśmy. Sylwester też jakoś zleciał. Mam, mam nadzieję, że Wam też dobrze święta zleciały i Sylwester, i chciałbym Wam życzyć szczęśliwego nowego roku i spełnienia marzeń na ten rok. Przy okazji. Ja przyjechałem, dzisiaj jest niedziela, ja przyjechałem sobie na warsztat, bo jutro jest poniedziałek, ale jest czerwony dzień, znaczy czerwony dzień, chodzi mi, że święto jest. Jutro tutaj też szóstego stycznia i jest jutro wolne, ale ja w poniedziałek i tak zaczynam pracę. Święta, święta też wychodziło mi te czerwone dni wszystkie, też pracowałem, ale poprzekładałem sobie trochę i też miałem trochę wolnego tam między, między świętami i przez święta. Tam dwa dni poszedłem do pracy po, po świętach, zaraz między tymi dniami weekend, bo mi zostały takie serwisy, ale to taki serwis był, na który jechałem sto sześćdziesiąt kilometrów w jedną stronę i postałem sobie godzinę pod bramą, popatrzałem na bramę i pojechałem z powrotem sto sześćdziesiąt kilometrów na, do domu. Także tam też nic nie było ciekawego, co nagrywać. A ja idę na warsztat i wezmę sobie graty na jutro od razu, żebym jutro już nie musiał jeździć i szukać. A u nas śnieg spadł, dużo nie ma, ale to jakieś może miejscami do dziesięciu centymetrów może leży. No tak jakoś o, pięć, między pięć a dziesięć centymetrów jest napruszone tego śniegu. Ja idę na warsztat. Tu wziąłem od razu sobie graty na... E, muszę oddać no właśnie serwis, na który jechałem te trzysta dwadzieścia kilometrów łącznie. I próbki oleju też muszę oddać. Tam w tamtym kartoniku mam. I zobaczyć, co tu na warsztacie słychać. A na warsztacie, jak to na warsztacie, kilka maszyn jest wstawionych. Tutaj są nowe. Czarny kat. O, ładnie wygląda, rury na dachu też ma. Ładny. Wyposażony pod pług do zimy. Ładny, ładny. Czarniusi. Eee, tu jakaś maszynka stoi. Tu jakaś D sześć nowa z wypożyczalni chyba. Tu też jakaś D sześć stoi. Tu jakieś małe. A tutaj taka, co się wywróciła na bok, dwie rolki zrobiła ta koparka. Całą kabinę wymieniają, prostowali ją, całą ramę.
Marcin, u Marcina na stanowisku nic nie ma. O, tu stoi jakiś bus. Ktoś chciał ostatnio zobaczyć, jak wyglądają te zwykłe busy do mechaniki. To pokażę, jak ten jest zbudowany. To jest akurat nowy busik, jeszcze nie używany. Tutaj widzę, że jedna zmiana jest, to jest ten schodek taki mały zrobiony. Jest strasznie za mały jest. Jest w zimą to sobie można zęby wybić. A ja, jak słyszycie, nos zapchany zawsze. Ciągle, cały czas. Dobra, nie o tym. Tu jest podłoga aluminiowa, Webasto suche. Tutaj jest wrzucone. Tutaj szafeczki akurat te są dobrze podręczne takie. To są we wszystkich busach. Wszystkie busy tak samo wyglądają jak... Oj, sorry. Jak ten. Tam jest jakaś przetwornica do prądu też. Agregat jest podłączony do skrzyni biegów, do wyjścia. Także prąd mamy też. Musi samochód chodzić, żeby prąd był. Kompresor malutki, nie daje rady, jest za mały. Jest miejsce na większy, mógłby być większy, a to jest zabawka, to jest za malutki ten kompresorek. No i szafeczki. Wszędzie są takie LEDowe listwy podświetlone. Bardzo fajna sprawa zimą. E, no i tak to wygląda. Tutaj jest tylko wyjście na winda, jedna na... E, e, jak to się nazywa? E, na powietrze i tutaj kabel winda na prąd. Także oświetlony fajnie jest tutaj. Tu jest jakieś imadełko małe. Tam szafki, szafki pod spodem. Także tyle z tego busa. Stanąć sobie można normalnie w nim. Skrzynia manualna oczywiście. Tachograf też już jest tutaj. Silniczek zwykły, dwa litry, sto siedemdziesiąt chyba siedem koni, turbinek nawalone. Strasznie to wygląda. No i tu z tyłu ma jeszcze taki stopnie z czujnikami parkowania. Te stopnie są, pierwsze co to jest rozwalone, te stopnie są. Kamerę cofania też ma. Lampy jakieś oświetleniowe dodatkowe. A tutaj też całe drzwi takie z taką blachą, żeby sobie pouwieszać. Też klucze można na drzwiach. E, tutaj jest też imadełko wysuwane, wyciągane. No i tak to wyglądają te wszystkie busy. Ładnie to wygląda, ale po kilku miesiącach to wygląda strasznie ten bus. Niektórzy trzymają porządek ładnie, mechanicy, ale niektórzy to tragedia jest. Jeden takiego, jednego takiego busa mamy do oleju i tam z przodu ma na ściance postawiony taki zbiornik, jest wyspawany specjalnie, uformowany pod tą ściankę i tam ma jeszcze też zamiast kompres- pod kompresorem tam też jeszcze stoją takie zbiorniczki małe. Także tak to wygląda. Takie busy.
Idę na magazyn zobaczyć, czy są moje graty na poniedziałek. E, mam nadzieję, że są, bo między teraz świętami, Nowym Rokiem dużo osób nie pracowało. Ciekawe, czy magazyn robił cokolwiek i czy zebrał nam graty na te serwisy. No tutaj jest trzysta siedemnaście, trzysta czternaście też, tamta jest trzysta czternaście, ta trzysta siedemnaście trochę wyższa widać, że jest i większa. Nowa. I tutaj ją doposażają tak, jak klient sobie zażyczył. Tutaj jest jakaś trzysta siedem, trzysta osiem, coś takiego. Nie widzę z boku, one wszystkie tak samo wyglądają. Tam jest dziewięćset osiem. A tutaj magazyn. Teraz ten muszę oddać na ten, co jechałem. Postawię go sobie z powrotem. A tutaj są e, następne serwisy przygotowane już. Muszę znaleźć tylko numer, jaki ja mam zrobić. Którą maszynę mam? Chyba trzysta piętnaście. trzysta piętnaście D. To stara jakaś. Tutaj też jest trzysta piętnaście D. Dobra, muszę zobaczyć, jaki ja mam numer i się słyszymy za chwilę. No, także ja tutaj sobie chodzę, chodzę, szukam, szukam, szukam. E, a pięćset jedenaście tu jest, a nie, sześćset jedenaście. Szukam i tutaj nikt nie pracował między świętami i nikt nie spakował tych, e, tych rzeczy, które ja potrzebuję na serwis. Także ja jutro w domku będę sobie siedział i zapłacone za cały dzień, bo nie ma tych rzeczy. Ja potrzebuję trzysta sześć M trzysta szesnaście F. Nie ma nigdzie. I tutaj mamy takie swoje numery też projektu, czy tam projektu tej roboty, której robimy. I oczywiście tego numeru tutaj nie ma nigdzie. Ja jeszcze tutaj pochodzę, tam byłem w biurze poszukać kartki, czy są zamówione, ale oczywiście ja tutaj nic nie, nie widzę i nie ma, nie znalazłem. Także zobaczymy, jeszcze poplątam się i poszukam. Dobra, ja biorę wózeczek i wyjeżdżam stąd. Jadę sobie oleju nalać do auta, bo mam chyba z czterdzieści litrów tylko. Naleję sobie silnikowego i nie wiem, ile mam trzydziestki. T D T U trzydzieści. Muszę zobaczyć i też sobie podolewać. Gratów nie ma, dzwoniłem, nikt nie odbiera. Dzisiaj jest niedziela. W dupie wszyscy mają. Jutro jest poniedziałek. Tutaj jest też wolne w poniedziałek. Dopiero wszyscy zaczynają we wtorek. Także ja nie mam gratów na, e, na jutro. Nawet na, na wtorek też nie ma gratów. Nawet we wtorek spakują. Ja we wtorek zaczynam o jedenastej. Także we wtorek rano spakują to na, na wtorek rzeczy. No ale nie mam rzeczy na, na jutro. Także jutro jest e, wolne.
Super sprawa, naprawdę, fajnie, fajnie. Przygotowane wszystko jest jak cholera. Także mnie to też trochę denerwuje, bo specjalnie dzisiaj przyjechałem po to, żeby sobie właśnie jutro nie rano się nie, nie spinać, nie pocić, żeby tutaj jechać, a... Ale widły długie. A rzeczy nie ma. Dobra, wychodzę stąd, gaszę światło i wypadł stąd. Odśnieżyli plac przynajmniej troszeczkę. Słoneczko tutaj przyszło w dzień, to wysuszyło. Dobra, zaalarmujemy to, ja już tutaj nie będę wchodził więcej. A, auto chodzi cały czas, bo miałem znowu problem z nim, żeby mi odpaliło. Jak jechałem tutaj, to przejechałem jeszcze przez... Do sklepu zajechałem i już pod sklepem nie chciał mi odpalić. Masakra jakaś jest z tym samochodem. Co drugi tydzień, kuźwa, na warsztacie. Tragedia. Dobra, jadę pod tamtą, pod ten kontener i nalać sobie, naleję sobie oleju jeszcze po, do beczek. Jadę pod kontener, mam nadzieję, że mnie teraz lepiej słychać. Na święta Mikołaj był i przyniósł mi lepszy mikrofon, czy tam nowy mikrofon, nie wiem czy lepszy, ale nowy. Także testuję i się okaże, czy to jest coś warte, czy, czy nie i gdzie go powinienem mieć zaczepione, tak żeby mnie było słychać. Dobra, kontener tutaj jest, tutaj plac cały przerobili, tutaj jest jakiś Iveco też nowe przyszło z windą z tyłu. Nie wiem do czego to, ale to nie jest oklejone jako kat. Dobra, cofnę sobie. A tak poza, poza tym to ciekawe, czy jest olej w kontenerze. Przez święta też nikt nie robił, nikt nie zamawiał, także może być tutaj e, sucho. No, jednak jest coś. piętnaście czterdzieści jest, osiemset, no klucz nie chce iść, osiemset litrów e, jest tego. Trzydziestki też jest. O, trzydziestka jest i hydraulicznego trochę też tutaj zostało i pełno beczek, beczułek, pierdółek. Dobra, ja muszę to sobie nalać. Tego piętnastki, bo mam czterdzieści chyba litrów na aucie. A jak już jestem, to sobie i tak naleję, niech się grzeje. A tutaj mam takie <laughs> rurę sobie kupiłem. Aluminiową taką spiralkę. I tutaj z Webasto sobie ciągnę i prosto w zbiorniczek dmucham i ten zbiorniczek jest aż gorący. Także olej będzie też cieplutki. Jeszcze tutaj by się przydała taka rura, która by nadmuchiwała mi na ten zbiornik i grzała trzydziestkę olej. Hydrauliczny tam nie musi być, bo jest rzadki, ale ten silnikowy, ale fajna, ciepła beczuszka.
Dobra, ja nalewam sobie oleju, bo mam ile? Mam? Aha, jest więcej, trochę sześć, siedemdziesiąt litrów gdzieś jest. Ale i tak muszę dolać sobie do pełna. Dobra, tu się nalewa. A ja idę się przejść po placu, zobaczyć, co ciekawego jest. Tutaj wszystkie nowe maszynki stoją. A tu jest to właśnie Iveco z windą. I siedem przecinek dwa tony ono jest zarejestrowane i jest dużo większe, także takie powinniśmy mieć. Może bez windy, ale takie długie. Te auta, te nasze to są takie krótkie, że skacze, to podskakuje tragicznie. Tu jest tych skrobaków, czy tam równiarek do ziemi. Kilka sztuk nowych stoi. Czekają na swojego właściciela nowego. Tutaj są e, nowe dziewięćset sześćdziesiąt dwa. Tutaj są siedemset trzydzieści pięć nowe. A tutaj są używane do sprzedania. Odtąd się zaczynają. dziewięćset osiemdziesiąt jedna jest. Tutaj siedemdziesiątka dwójka to nowa jest. Tu też jest dziewięćset osiemdziesiąt nowa. Aha, to tutaj są jeszcze nasze nowe maszyny i mieszane, a tutaj się zaczynają na sprzedaż od tego tutaj murku betonowego. trzysta szesnaście F K. O taką właśnie mam serwisować. trzysta szesnaście F. Do takiej powinien mieć części. Tu jest jakaś ładowarka, tu jest ten zrywak. D sześć jest do sprzedania też chyba. trzysta trzydzieści sześć, tu jakieś Volvo ktoś na zamiankę zrobił. Jest też do sprzedania. trzysta trzydzieści. I to chyba wszystko. Nie wiem, czy te dwa też są do sprzedania. Chyba też są do sprzedania. Tam już jest wypożyczalnia. A tutaj maszyny, które czekają na naprawę, na warsztat. No i tutaj jakieś dwieście sześćdziesiąt pięć, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Na gąsienicach trzysta sztuki stoją. dwieście pięćdziesiąt pięć. Że tak samo mniej więcej ta jest większa już dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, a dwieście pięćdziesiąt pięć i dwieście sześćdziesiąt pięć tak samo praktycznie wyglądają. Się niczym nie różnią. Może troszkę wyższa jest ta dwieście sześćdziesiąt pięć. A jest troszeczkę. No i tak to wygląda. Ależ mnie przytyka nosa. Z ciepłego do zimnego się wychodzi i odwrotnie cały czas to Cały czas z tym nosem mam problemy. No ale zima się zaraz skończy. Dzisiaj, dzisiaj w sumie cały tydzień teraz było po minus dziesięć, minus trzynaście w nocy. Miałem ogrzewanie włączone cały czas, miałem kabel podłączony do ładowania akumulatora do samochodu i ogrzewanie chodziło non-stop przez cały tydzień. Pół zbiornika paliwa mi wyciapało, ale przynajmniej olej jest ciepły. I, a tak poza tym mysz miałem w samochodzie, bo ciepło jest. I miałem takie ciastka czekoladowe położone. I ostatnio jechałem na robotę, chciałem sobie zjeść to ciastko czekoladowe w środku, w kabinie. Na siedzeniu miałem postawione. Ja otwieram to opakowanie, a tam kurczę zjedzona połowa przez mysz. Tutaj są takie, jak oni robili ten samochód, to są takie tutaj otwory do kabiny przepustowe zrobione. I oni kable przepuścili, ale nie założyli żadnej uszczelki gumowej do tego. Tutaj o. I ona przez ten kabel tutaj sobie wchodzi do środka. No normalnie kabina jest. Jakie sople. Oj. Aha, bo tu ścieka cały czas, ogrzewanie chodzi i to wszystko roz-, roztapia śnieg z dachu i... Ale ciepło naprawdę w środku było przez tą rurę. Z tej rury też dobrze, dosyć dużo daje ciepła, bo jak ona się nagrzeje, to aż gorąca, nie idzie dotknąć jej. Zobaczyć, ile już jest nalane, żeby nie przelał. dziewięćdziesiąt stówka jest nalana, niech się powoli leje. A idę jeszcze do tej hali tutaj, dookoła muszę przejść, niech się leje tam powoli. Zobaczyć, czy mi przyszedł kombinezon zimowy, który dałem do pralni. Do pralni dajemy wszystkie nasze ciuchy i raz w tygodniu dajemy i co drugi tydzień, na drugi tydzień przychodzą z powrotem te nasze ciuszki. Także idę zobaczyć, czy przyszedł mi kombinezon. Mam jeden, jedyny, ostatni mi został na ten następny mój tydzień czysty, w miarę czysty, bo już tamty tygodnie zacząłem robić nim z dwa dni. Idę. Oczywiście kombinezonów nie ma. A tutaj w kontenerze na złom wałki takie do łopaty, jakieś pierdółki. Maszyny przychodzą z takimi wałkami, uchwytami do łopat. Ale to wszystko jest w kubeł wyrzucane. E, bo jest za krótkie są i nowe zakładają do złącz, do szybko złącz. Inne. Tu są takie zawory do hydrauliki. Wszystko w kubeł wyrzucane, nowiutkie.
Z rurką nową, nawet numer jest. Tutaj te, te klamry, te, pewnie taki zaworek też tani nie jest, jakby ktoś chciał kupić. Wszystko w śmieciach leży. No i różne inne zaworki, hydrauliki, jakieś przejściówki, pierdoły. Wszystko nowe, zdemontowane z maszyny. Tutaj też wyposażają tą znaki, szyldy, lampki, pierdółki. Dokładają, demontują, montują coś innego, swojego, nowego. O, to jakie klaksony ma. Tutaj są trąby takie. Tam, tam jest całe oznaczenie na dachu, także dro-, na drogach, w drogówce gdzieś będzie robiło. Dobra, ja spadam stąd. Idę, żeby mi się nie przelał ten e, olej w samochodzie. sto dwadzieścia już jest nalane. Ja idę zobaczyć, bo tutaj nowe busy przyszły. Crafterów kilka przyszło i, i Iveco jeszcze jedno nowe stoi, następne. Już trzecie chyba, ja nie wiem, co oni pozamawiali. Czy to stare jest? Nie, no to nowe jest. No tutaj właśnie te stopnie takie śmieszne, krótkie, porobione. Strasznie to wygląda kiczowato. Nowiutki crafterek. Tutaj też nowiutki, nie, ten jest stary. Tu jest też nowy, drugi. Wszyscy w tym roku znowu wymieniają samochody na nowe. Gdzie stoi samochodów pełno. To nie są stare samochody. A nie, to jest stary. To jest stary, a tam na malarni stał. E, na malarni stał e, nowy. To już pewnie przeniesione z tego jest na, do tego nowego. Ten też nie jest stary samochód, to jest samochód z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, podejrzewam. No i tutaj są dwa nowe. Ten jest nowy i ten jest nowy. Można to poznać po tych stopniach właśnie. Tu są takie śmieszne, krótkie stopnie. Jak się na niego depta, to się po prostu ugina. Nie no, tragiczny ten stopień jest. I oczywiście skrzynię biegów w manualu. Uch, tragedia. Tragiczne. To też w manualu na pewno. No to jest nasz, nasz kaduś, którym wszyscy jeżdżą. Też manual, skrzynia. To ma tylko uchwyt jeszcze na komputer. Pozamykane wszystko. No ale to widzieliście tego, co na warsztacie tak samo wyglądają. Wszystkie tak samo, wszystkie mają te rampy. Wszystkie identycznie są budowane. Orurowanie u góry to wszystko to samo jest.
Dobra. I teraz drzwi miałem otwarte cały czas od samochodu, od auta i Webasto zaczęło dawać na maksa. Tej rury nie idzie dotknąć, jest tak gorąca. Mam nadzieję, że tutaj się nic nie dotyka, nie spali. I prosto tej mi dmucha na ten zbiorniczek, który jest normalnie cieplutki. No ale przyjemnie. No już nalane sto trzydzieści sto czterdzieści litrów, jeszcze chwila i będę uciekał stąd. Także ja tu już nie będę przynudzał, przedłużał. Eee, tak jak mówiłem, szczęśliwego nowego roku i spełnienia marzeń i celów na ten dwudziesty piąty rok. Oby się wszystkie spełniły i do zobaczenia w następnym gdzieś z jakiegoś serwisu. Cześć, czapka.